Mgliste morze. Trochę. Może to nie jest najładniejszy widok, co teraz pokazuję. Chociaż zależy jak dla kogo. <laughs> To jest okej. Tutaj tak sobie. Nieistotne. E, temat, który <clears throat> oczywiście jak zwykle muszę gadać, jak wchodzę pod górkę i sapać. Temat, który chcę poruszyć, to jest wewnętrzne dziecko. W jaki sposób ono może nas prowadzić. Też zainspirowana pewną rozmową zaczęły płynąć pewne rzeczy odnośnie właśnie wewnętrznego dziecka, które jest w nas. To wewnętrzne dziecko, które w nas drzemie, myślę, że można rozumieć na, na wiele sposobów. Pięknie. I tak naprawdę ono ma też jakby, może mieć różne oblicza. Ale to wewnętrzne dziecko, jako ta część nas, e, podlega też pewnym procesom. I o co mi chodzi, że jest taka część nas, która jest niewinna, która jest czysta, która przyszła, czyli ta, która przyszła na ten świat ze świadomością siebie. Prosto z tego źródła, więc ma pamięć tego źródła. A w pamięci tego źródła ta część jest odważna, przede wszystkim jest właśnie wolna, przede wszystkim jest świadoma siebie jako istności wiecznej, w tym kontekście świadoma siebie jako po prostu siły, która istnieje we wszechświecie i jest wolna. E, dzieci, dzieci mają taką, znaczy mówię o tym, o tym dziecku wewnętrznym, który, które właśnie jest takie czyste, które nie podległo, nie podlegało jeszcze pewnym procesom. Ono ma w sobie niewinność, wiarę w siebie, taką naturalną, wrodzoną wiarę w siebie, świadomość też tego, że ten świat jest dla niego, bo zauważcie, że dzieci, małe dzieci, one wyciągają chętnie rączki. One nie mają w sobie lęku. E, dla nich wszystko jest ciekawe. One chcą eksplorować z natury. W ten moment, kiedy dziecko mówi ja sam, Dzieciaki mają w sobie taką, taką po prostu pewność siebie. Ale to nie jest taka pewność siebie wynikająca z, nie wiem, z... Nawet nie wiem, jak to określić. Po prostu to jest taka naturalna pewność siebie, której oni nawet nie są świadomi, bo oni poznali czegoś innego. To jest taka pewność siebie, która po prostu jest, tak jak światło, które nie wie, że jest światłem, ale świeci. Po prostu sobie jest. E, I te części nas, te niewinne, te wolne, te pewne siebie, te otwarte, nie znają lęku. I każdy z nas, każdy z nas ma w sobie właśnie to dziecko i być może właśnie o tym Jezus mówił, kiedy mówił o dzieciach, żebyśmy stali się jak dzieci. Ale na pewno nie chodziło mu, chociaż już teraz nieważne, o co mu chodziło, mówię to teraz jakby w swoim odczuciu, że tu nie chodzi o dzieci, które doświadczyły już tego prania mózgu, traum pewnych, które zablokowały je w różnych przestrzeniach. I my tak naprawdę tych traum, tych blokad doświadczamy bardzo wcześnie, a najbardziej wtedy, kiedy idziemy do szkoły. Jakiejkolwiek formy szkole, szkolnictwa, czy, czy wychowywania nas na porządnych ludzi, wyedukowanych, porządnych ludzi. I wtedy zapominamy o, o tym naszym, o tej części, która jest taka właśnie czysta, niewinna. I ja w tym kontekście postrzegam to nasze źródło, czyli ten etap, kiedy jeszcze, kiedy byliśmy dziećmi, które jeszcze nie doświadczyły traum, istotami, dziećmi, jakkolwiek to się nazwie, to jest ten etap, kiedy jeszcze pamiętamy swoją duszę w pewnym sensie. Nawet nie w pewnym, dosłownym. Pamiętamy źródło. I w pewnym sensie może ta nieustraszoność wynika z, ze świadomości, a nawet z, po prostu z wiedzenia tego, że jesteśmy nieśmiertelni, że jesteśmy nieskończeni. Mam takie czasami wrażenie, że dzieciaki nie do końca są świadome swojego ciała, tak jakby jeszcze nawet nie wiedzą, że mają jakieś ograniczenia. Więc tak dlatego są też takie niezdarne, bo, bo ono się uczą dosłownie tak, jak człowiek się uczy jeździć samochodem. O ja mam rączki, te rączki mogą sięgnąć tylko dotąd, a dla duszy nie ma ograniczeń, więc to ciało dopiero uczy je też tak naprawdę, że ono ma ograniczenia, ale takie malutkie dzieci, jak zauważyliście, one One nie mają tego poczucia. One mają takie wrażenie, że ta rączka, nie umieją wyliczyć tego w jakiś sposób, wyczuć. Uczą się dopiero wyczuwać to ciało, tak jak człowiek uczy się wyczuć samochód, którym jeździ. E, ale one mają takie wrażenie, że tak jakby ta rączka, no ona przecież wszędzie sięgnie. E, <laughs> nie spadnę z przepaści, tylko polecę. W tym, w tej niewinności tkwi taka właśnie świadomość swojej, swojej e, nieskończoności. Ale jest właśnie ta druga część nas. I, i teraz chodzi mi o, o co mi chodzi, że te części nas, które, których nie mamy zespolonych w sobie, bardzo często nas prowadzą później przez życie. I owszem, jeżeli nas, jeżeli nas prowadzi ta część, ta niewinna część, której możemy, no właśnie, jeżeli prowadzi nas ta niewinna część, której możemy w pewnym sensie nauczyć jej pewnych granic, czyli świadomości, że ciało ma takie, a nie, a, a nie inne możliwości, że oczywiście można je jakby rozwijać, ale są pewne ograniczenia, póki co przynajmniej w naszej świadomości. No właśnie, bo przynajmniej póki co, że na przykład nie możemy latać. <laughs> To też jest kwestia pewnie wiary, ale gdyby wszyscy nagle na ziemi uwierzyli, że można latać, albo przynajmniej spora większość, to pewnie byśmy latali. No ale mamy jakieś umowne też zasady, że człowiek nie lata. O, dobra, zmieniając już, wracając do tematu. E, jeżeli łapiemy kontakt z tą czystą, jeżeli byśmy łapali kontakt z tą czystą naszą częścią, e, ucząc ją tych granic, ale takich granic, które nie blokują duszy, tylko jej po prostu pomagają, e, to wtedy jesteśmy jakby w tej satysfakcji, e, świadomości siebie i te przekonania, które, które nam mogą wtedy towarzyszyć, one są po prostu przekonaniami duszy, takimi naturalnymi. Tam nie trzeba wiele kombinować. Tam jest przede wszystkim świadomość swojej wolności. Dusza przede wszystkim tego chyba jest świadoma, tak myślę, tak czuję, że jest wolna, że jest wolna i że jest nieskończona i nad czymkolwiek się skupi, może tam działać. Wie też, że jest miłością, że zasługuje na miłość i że inni na nią zasługują. Wie też o tym, że jesteśmy różnorodni, możemy tacy być, że, że nasza różnorodność to są nasze wybory i każdy ma do nich prawo. Nie ocenia. Jest wolna, bo wie, że życie to doświadczanie, istnienie to doświadczanie. Można doświadczać tyle, ile się chce w danym momencie. Można nic nie robić, można coś robić. Czyli ta świadomość tej wolności. Ale o co chodzi? Kiedy te dzieci w nas doznają pewnych rzeczy trudnych, albo są na nie narzucane różne takie jarzma ograniczeń, przekonań bardzo blokujących duszę, To te dzieci właśnie są, są zablokowane. I takie wewnętrzne dzieci też nas potrafią prowadzić, o czym sama się przekonałam. Może o tym zaraz powiem, zaraz pomyślę. Ale te wewnętrzne dzieci, te ujarzmione dzieci, te dzieci, które straciły wiarę w siebie, ta, jak te części oczywiście, bo to nie to, że cała nasza istota, ale ta część nas, to dziecko, które w którymś tam momencie życia się zatrzymało na pewnym jakby doświadczeniu, które po prostu ujarzmiło, zblokowało, czy, czy po prostu straumatyzowało najzwyczajniej w świecie, to te dzieci bardzo często też nas prowadzą. E, i, ale wtedy to jest inny rodzaj prowadzenia, to jest prowadzenie poprzez lęk. E, I żeby je uwolnić z tych sideł, trzeba te, te lęki uwolnić, trzeba to rozpoznać w tym dziecku, gdzie ono zostało zablokowane i dlaczego. I w takim kontekście, że żeby mu zwrócić to, co jest jego dziedzictwem. I powiem wam szczerze, że doświadczyłam czegoś takiego. Jakby tam to, to jest też proces, ale kiedy sama odkrywam takie części siebie, to właśnie się takie coś wydarzyło wczoraj, na przykład wieczorem. Nawiązałam kontakt z taką częścią siebie, która w pewnym sensie utknęła. No w dosłownym sensie utknęła emocjonalnie i, i w jaki sposób mnie to prowadziło. Znaczy tak naprawdę pewne odczucia w ciele przez długi, długi czas, jak się okazuje, prowadziły mnie do tej części. A tymi odczuciami w ciele był ból. Ból w mięśniach, takie, znaczy w ogóle takie bardzo duże zmęczenie i ciężkość. I moje ciało, i bezsenność, o. Takie restless po prostu. I powiem wam szczerze, że niesamowite odkrycie, kiedy ja zobaczyłam, że za tym stoi część mnie, ta dziecięca część, pewna, jedna z tych części, bo tych jakby wewnętrznych dzieci możemy mieć mnóstwo. One mają różne etapy, różne doświadczenia, ale ta część potrzebowała mnie. I ona mnie wołała poprzez takie odczucia nieznośne. To dosłownie jak dzieci. Dzieci, jak coś chcą, to potrafią robić się nieznośne. I nawet jak my jesteśmy dorośli, to na, te na, myślę, że te nasze wewnętrzne dzieci tak samo potrafią się upominać o uwagę, o to, żeby do nich iść. I pytanie, czego one chcą. One chcą e, miłości. One chcą troski. Ale powiem wam, że to było ciekawe bardzo, bo to wewnętrzne dziecko, które odkryłam, e, tak czułam, że miało około trzech latek. I ono chciało mnie, mnie, nie kogoś innego. Znaczy ono właśnie to jest to, że jak ja nie słuchałam tego, to ono mnie prowadziło, przez to, że ono nie miało mnie, mnie jako tej świadomości przy sobie, to ono prowadziło mnie do ludzi, żeby ludzie dali mu to, czego ono potrzebowało. I to jest niesamowite, bo właśnie to dziecko prowadziło mnie w taki sposób.
A kiedy stanęłam przy tym dziecku, zobaczyłam je w ogóle i zobaczyłam, e, gdzie je boli, dlaczego je boli, o co tam tak naprawdę chodzi, to nagle się okazało, że to zewnętrzne, co miało ją w cudzysłowie uratować, no, albo dosłownie uratować, nie było już potrzebne. I akurat w przypadku, to dosłownie tak jest, jak dziecko ma tak dwa, trzy latka, zaczyna otwierać się na świat. Ja tak czułam, że ono miało akurat trzy. Więc potrzebowało mnie, jako tej dorosłej części, jako tej świadomości, żeby przy niej być, ale nie chciało iść na rączki. To było coś na zasadzie, okej, stój, ale nie za blisko. I, i słowa, które płynęły, to było ja sama. Ja sama, ale, ale w momencie, kiedy ja mia- byłam, mnie nie było, o właśnie, kiedy mnie tam nie było w ogóle, nie widziałam jej, to to ja sama zamieniało się w lęk. Tam nie było ja sama, tam było boję się, nic nie umiem, nie wiem, co mam robić. I jeden wielki, jak to powiedzieć, takie zagubienie. O. Kiedy ja się do niej zbliżyłam, kiedy zbliżyłam się za bardzo, w sensie chcą, chcąc wziąć ją na ręce, to ona powiedziała nie. Czyli to był taki etap dziecka, które jeszcze nie chciało tej, ono nie chciało tego tulenia, tego, tego wiecie, takiego do mamusi, do cyca, tylko ono chciało mojej obecności, mojej uwagi, ale jednoczesne, jednego, jednoczesnego zobaczenia, że ona sama potrafi e, wyciągać rączki do wszechświata, do życia i chce tego się uczyć. To był, to jest, to jest ten etap dla dziecka. Uczę się swoich własnych granic. E, ale żeby się uczyć tych swoich własnych granic, czyli tego swojego nie i swojego tak, potrzebowała mnie jako takiego w pewnym sensie właśnie ochrony takiej, strażnika. E, kogoś, kto w razie czego wyciągnie ręce, żeby na przykład nie pieprznąć się o stolik, <laughs> e, żeby się nie poślizgnąć, e, podtrzyma plecy. Albo właśnie jeszcze co się pokazało, to to, że o właśnie, takie intruzy. Że uchroni ją przed intruzami. I najśmieszniejsze jest to, że kiedy to robiłam taką sesję, to właśnie wtedy mój kot podbiegł i zaczął się jak gdyby pokazywać też coś, pokazywać właśnie, że ja jestem też po to, żeby ją chronić przed tymi, którzy, którzy ją w jakiś sposób no, naruszają te granice. To było też niesamowite, jak ważne to było dla niej. I kiedy ona poczuła we mnie to wsparcie, że owszem, ja, ja, ja po pierwsze widzę, że ona chce sama i szanuję to, i, i, i wierzę w nią, przede wszystkim wierzę w nią, że ona e, ma w sobie siłę po prostu, moc. Jest, poradzi sobie, ale nie jako dorosła, ani nie jako niemowlaczek, tylko, jako do, tylko na takim poziomie, w jakim jest, czyli to trzyletnie dziecko. Ten aspekt mnie, oczywiście, mówię tutaj o aspekcie mnie tylko, to wtedy, kiedy ona zobaczyła, że ja widzę to, ale jednocześnie stoję w pobliżu, nie za blisko, nie za daleko, tak, żeby w razie czego móc wyciągnąć rękę, e, złapać ją, więc bądź jej pomóc, to wtedy powiedziała do mnie, możesz już iść. Znaczy, mo- możesz iść, możesz się odsunąć, zajmij się czymś. Poczułam, że mogę po prostu ją, pójdę tędy, że mogę ją po prostu jak gdyby zostawić, e, jednym okiem jakby patrząc, e, zająć się swoimi sprawami, ale być w, jakby być w pobliżu, o. I powiem wam szczerze, że to był niesamowity dla mnie proces, bo we wszystkich takich procesach, kiedy my odzyskujemy takie swoje zagubione części, a możemy do nich właśnie dotrzeć, już nieraz się przekonałam poprzez odczucia w ciele. I warto, warto tego posłuchać, usłyszeć ten wewnętrzny głos. To po prostu, wiecie co, to było takie uczucie nawiązania więzi z tą częścią mnie, z tym lękiem tak naprawdę, uwolnienie tego lęku, ona się nie musiała jakby już bać, bo wie, wie, że ma mnie i że nie musi szukać tego w zewnętrznym świecie, tych w ludziach, tego oparcia, po prostu. Niesamowite to było. Także chodzi o to, że te nasze wewnętrzne dzieci mogą być cudownymi przewodnikami, jeżeli je dobrze poprowadzimy. To się nazywa wewnętrzne dziecko, ale tak naprawdę to jest taki, to jest aspekt naszej wewnętrznej niewinności. To jest aspekt, to są aspekty nasze, naszej wewnętrznej mocy, intuicji, kreatywności, nazwij to jak chcesz. I one tam cały czas są. One gdzieś poutykały. Właśnie to jest to, że czasami trzeba tam iść, tak, tak myślę, tak to, tak to czuję. <laughs> Trzeba tam po prostu iść, poodwiązywać pewne sznurki, uwolnić te części siebie. I, i wtedy się okazuje, że one są naszymi mocami. A wtedy dopiero mogą być naszymi obrońcami. Obrońcami naszej duszy, w sensie może strażnikami bardziej, nie obrońcami, źle powiedziałam. Takimi strażnikami ognia, ognia naszej duszy, tak bym to nazwała.